Hej ludzie, Paziu tutaj. Payday trzy umiera. Kiedy nagrywam ten filmik, gra w niego jakieś siedemset osób, a w dwójkę gra w dwadzieścia sześć tysięcy osób. Taka mała różnica. I ogólnie nie wiem, czy ten tytuł się wybroni. Bo słuchajcie, musimy przestać mówić, jeżeli ka-, jeżeli tytuł ma problemy, że on się może odkręcić jak No Man's Sky. No Redzi przecież Cyberpunka odnowili, no przecież da się tak zrobić. Słuchajcie, to są sytuacje, które zdarzają się bardzo rzadko. To są sytuacje, które powinny nie być cały czas wy-, wyciągane przez ludzi piszących o grach, rozmawiających o grach, jako przykład czegoś, co się może zdarzyć, tylko jako ewenementu, jako wyjątku. Bo zobacz, zobaczmy, C D Projekt musiał odkręcić Cyberpunka, bo oni nie wydają cały czas nowej gry, oni nie wydają, nie wiem, nie wydają za rok nowego Wiedźmina, żeby zakryć porażkę Cyberpunka. Nie. Oni żyją z tego, że wokół tytułu jest pozytywna energia, że ludzie kupują na nowe sprzęty, że ludzie kupują nowe wersje tego tytułu, że kupują gadżety. C D Projekt z tego żyje. Więc musiał dopracować swój tytuł. Z No Man's Sky sytuacja była z kolei odmienna, bo tak naprawdę na P S cztery dostaliśmy... Co my dostaliśmy? Early Access. I przez to, że zostaliśmy okłamani, to studio miało mnóstwo pieniędzy. I te pieniądze nie zostały przejedzone albo nie zostały ukradzione przez prezesa, bo naprawdę, jeżeli prezes zarabia na przykład sto pięćdziesiąt cztery miliony dolarów, to dla mnie to jest kradzież pieniędzy z firmy, a nie to, że zasłużył. Ale dobra, tu było oczywiście o Bobbym Koticku, ale wracając, oni te pieniądze zainwestowali i rozbudowali No Man's Sky'a i w końcu po wielu latach oferowali więcej niż obiecali. Ale to były lata pracy. I to przeważnie takie lata pracy po cichu, gdzie ludzie już po prostu zapomnieli o tym tytule. I to i tak to wygląda. Tym bardziej, że tam chyba w Hello Studio oni się nazywają, nad No Man's Sky pracowało czternaście osób. No jak macie sukces, sukces waszego kłamstwa i macie tylko czternaście osób, to łatwiej jest ich utrzymać i żeby dalej rozwijali tytuł, niż na przykład macie zespół, który ma ponad sto osób, prawda?
I słuchajcie, i to jest przerażające, że masa wydawców i deweloperów myśli, że im coś takiego ujdzie na sucho, że oni są nieśmiertelni, że oni sobie dają radę. No, dla mnie to jest, słuchajcie, głupota. Dla mnie to jest tylko takie życzeniowe myślenie, że może nam się uda, a może nam się nie uda. No słuchajcie, no, w stan, jakim Payday trójka wyszedł, to on nawet nie stał koło dwójki. Nawet nie wiem, czy gdybyśmy porównali premierową zawartość Paydaya dwójki do zawartości Paydaya trójki, to nie wiem, czy Payday dwójka by nie wygrał. To znaczy domyślam się, żeby wygrał, bo przynajmniej jemu serwery działały. No i nie był always online, miał single. No to już tutaj jest jakaś wygrana. A tutaj? Tutaj to jak, nie wiem, nie mam pojęcia. Nawet słuchajcie, nie zdajecie sobie sprawy, jak, nega- jak negatywne uczucia mają teraz deweloperzy, którzy siedzą nad trójką. Bo naprawdę jest to paskudne, paskudne uczucie, kiedy idziesz do firmy i pracujesz nad tytułem, gdzie patrzysz na player count, a tam gra siedemset osób. A patrzysz na poprzednika i tam jest dwadzieścia sześć tysięcy osób. Naprawdę. Kiedy widzisz, że twój tytuł multiplayerowy umiera i ty mówisz, no może coś trzeba zrobić, a słyszysz tylko odpowiedź pod tytułem nie, to będzie dobrze, zobaczycie, z kolejnym update'em będzie super, my to w ogóle jeszcze e-sport z tego tytułu zrobimy. To ty tak zastanawiasz się, aha, to ja zwariowałem, czy wy zwariowaliście? No bo słuchajcie, no bo ktoś, kogoś musi tutaj mocno okłamywać. Osobiście nie widzę szansy, no chyba że Payday dwa przynosi takie pieniądze, że oni mogą te pieniądze inwestować w Payday trójkę. Nie wiem, czy Payday dwa w takie pieniądze przynosi cały czas, ale no to byłoby chyba najlepsza opcja, że oni te pieniądze inwestują w trójkę i że oni wszystko z dwójki przeniosą do trójki. Wszystkie skórki, wszystkie inne rzeczy. I że trójka urośnie, ale no nie widzę tutaj, jak oni by mieli zrobić, co mieliby zrobić. Ja osobiście po prostu bym trójkę skasował, ale przed skasowaniem trójki zrobiłbym next-genowego patcha do Paydaya dwójki i tyle. I dalej bym rozwijał dwójkę. No. Po prostu te rzeczy, które ludziom się podobały w Paydayu trójce, czyli lepsze strzelanie, animac- animacje, ogólnie grafika, to wróciłbym to do Paydaya dwójki jako next-genowy update za jakieś sześćdziesiąt siedemdziesiąt złotych. A ci, co kupili Paydaya trójkę, dostaliby za darmo to, to next-genową wersję Paydaya dwa. No bo innego rozwiązania tutaj logicznego nie widzę.
Starbreeze się sami wkopali. Bo słuchajcie, też jeżeli rozwijasz tytuł tak mocno, jakim, jak rozwinięty był Payday dwa, to musisz sobie zadać pytanie, czy stać nas na zrobienie lepszej gry niż Payday dwa? Oni sobie to pytanie zadali, tak wiecie, tak połowicznie, bo powiedzieli, że my zrobimy tą grę lepszą, lep-, damy tej Payday trójko-, trójce lepsze podstawy niż miał Payday dwa, bo nowy silnik i tak dalej, ale jednocześnie Payday dwa miał te wszystkie patche, te wszystkie dodatki, które przez lata narastały, rozwijały tą grę. A często deweloper nie myśli o tym, że ta gra poprzednia była tak bardzo rozwinięta. Nie, oni myślą, że, on, że gracze będą porównywać podstawę Paydaya trójki do podstawy Paydaya dwa. I to jest głupota. I to jest sposób myślenia, który doprowadza do upadku danej serii. No bo jednak gracze mają w głowie tą edycję ostateczną, tę ze wszystkimi dodatkami. Jak dla mnie ta gra jest bardzo, są małe szanse, że deweloper to odratuje. Oczywiście chciałbym mu zjeść, zjeść te słowa i nagle okaże się, że Payday trzy dostaje up-, update, po prostu Payday dwa w Payday trzy i wszyscy idą grać w Payday trójkę, ale no nie zapowiada się. Sami deweloperzy z wypowiedzi, które krążą po sieci, no tak średnio wiedzą, co mają zrobić. Szkoda. Szkoda, bo Payday dwa jest naprawdę świetnym tytułem i szkoda, że to po prostu tak się skończy. I wcale nie jestem pewien, czy to się nie zakończy rozwiązaniem studia, bo to, bo myślę, że tutaj duże pieniądze poszły na tak zwaną mordę, że my robimy Paydaya, Paydaya dwójkę, Paydaya trójkę, to dajcie nam pieniądze, bo patrzcie, jaki Payday dwójka jest popularny. Zresztą to samo było z Blood for, z Blood for ten, Blood for Life, czy jakoś tak się nazywał się ten, ta gra twórców Left four Deada. Też wyszła, wyszła w stanie gorszym, bardziej niedopracowana od Left four Deada. I w Left four Deada też gra o wiele więcej ludzi niż Back four Blood. No, przypomniał mi się tytuł. To, to właśnie pokazuje, że czasem fakt, że robisz grę albo kontynuację, albo duchowego spadkobiercę, nie sprawia, że ludzie się rzucą na ten tytuł. Musi dać coś więcej, musi dać coś z wątroby.
Szczególnie jak bazujesz na jakimś znanym I P, na, na tym, że zrobiłeś kiedyś dobrą grę, albo że to jest kontynuacja. Musisz dać coś z wątroby. Nie ma wyjścia. A co wy o tym myślicie? Czy według was Payday trójka jest jeszcze do odratowania? Piszcie w komentarzach i dobrego dnia. Pa, pa.